No, spodziewamy się raczej ciężkiego meczu, no bo Chojniczanka, mimo że zaczęła w, w kiepsko ten sezon, to, to nadal tam są dobrzy jakościowi zawodnicy i na pewno tutaj nie przyjadą, się nie położą. Także na pewno będzie ciężki mecz, ale gramy u siebie i tutaj jesteśmy mocni, więc liczymy na pewno wszyscy na trzy punkty. To nie jest tak, że nie patrzymy, na pewno każdy wie, każdy patrzy i każdy chciałby, żeby tak zostało nawet do końca. Ale no, trzeba spokojnie skupiać się na każdym kolejnym meczu i, i punktować, uciekać, robić przewagę. I, i tak będziemy chcieli zrobić. Znaczy osobiście Artura nie znam, ale no, na pewno każda, każda pomoc jest, jest potrzebna do zespołu. Rywalizacja tak naprawdę podnosi poziom drużyny i, i jakość, także to myślę, że każdy na tym skorzysta i na pewno drużyna też cała.